Tak więc mamy poranek, godzina szósta rano, tu mamy tracker i na stałe panele. Słoneczko świeci, z trackera już coś tam pędzi. Na tamtym jeszcze nie ma nic. Tutaj mamy przyspieszenie. Jak tracker chodzi? To było wczoraj w dzień, nie dzisiaj. W trochę przyspieszonym tempie. Łańcuch ustawia się tak jak tamten. Witam wszystkich. Więc tu mamy trzy falowniki. W jednym jest pięćset wattopików, a drugim jest pięć kilowatopików i tu jest na trackerze cztery i pół kilowatopika. Jeżeli chcemy podłączyć trzy, bo to są na jednej fazie, na przykład ten ustawiamy w e, pozycji pięć. Musi być ustawiony na L jeden. W tych następnych pozycja pięć nie może być już L jeden. Ustawiamy ją na, o Boże, na na przykład A G M. Musi być na przykład na A G M. Skoczę samo na tamto, co jest. Tu. Inaczej nie będą współpracować, wyskoczą błędy. Następna opcja, mam trzy magazyny. Były trzy różne e, oprogramowania. W tej chwili jest na każdym te same piętnaście, trzydzieści trzy. Wszystkie chodzą praktycznie identycznie. Nie ma problemu z tym. A przedtem były dwa niedoładowane. Nie można było ich e, zbalansować dokładnie. W tej chwili nie ma problemu. Tamte wtyczki to ja wiem, że to jest kicha, ale obciążenie tutaj jest maksymalne do pięćdziesięciu amperów z trzech magazynów. Także to nie jest źle. No i górę jeszcze nie skończyłem dalej E S P-ki do łączenia z Bluetooth. Także tyle to na dzisiaj. Tracker ładnie chodzi. Ten już produkuje. Tutaj jest mniej, bo stoi w cieniu, a tu mam tylko jakieś tam trzy panele stare, pobite, wspomagają. Te dają, dają tyle, co te pięć kilowatopików. To by było na tyle dzisiaj. Także oprogramowanie musi być te same. Najlepsze wyszło piętnaście trzydzieści trzy. Dzięki.